Prywiet, zdrastwujcie, towarzysze. Wróciliśmy do kordonu, ponieważ chcemy z tym oto panem, z tym oto przewodnikiem porozmawiać. Mamy do niego masę pytań, zobaczymy, na ile z nich nam odpowie i zobaczymy, czy w jakiś sposób rozjaśni nam to fabułę. Witaj, towarzyszu. Witaj, bracie. Muszę znaleźć doktora. No coś takiego. A skąd ty wiesz o doktorze? Duch mnie przysłał. Pomóż mi się skontaktować z doktorem. To pilne. Trzeba było od razu tak mówić. Doktor siedzi w kryjówce Strieloka i jeśli jesteś tym, za kogo się podajesz, to pewnie wiesz, gdzie jej szukać. I mamy nowe zadanie. Spotkać się z doktorem. W porządku, dziękuję. Tylko zanim jeszcze skończę z tobą rozmowę, no chciałem zobaczyć, czy jesteś zdolny do jakiejkolwiek wymiany towarowej, ale raczej nie. <coughs> Przepraszam. Dzięki wam, dzięki za te informacje. Czy masz może jeszcze coś innego do powiedzenia? Nie jesteś całkiem na bieżąco z ostatnimi wieściami. Okej, zdaje się, że grupa Strieloka była dosyć hermetyczna, dosyć ścisła grupa.
А колбасу и батоны нынче хреновые делать стали.
Natomiast on jakoś wyjątkowo łatwo zdradził nam informacje o doktorze. Okej, no wygląda na to, że wystarczyło znać ducha. I to nam starczy. Zatem w takim razie, gdzie mamy się teraz udać? Gdzie jest doktor? Czy to jest tam, gdzie myślę? Instytut Agroprom. Kieruje nas tutaj. Może tutaj będzie wyjaśnione co nieco. Będę czekał na człowieka, który przybędzie od Strieloka do kryjówki używanej przez niego i jego ludzi, jeśli to jeden z naszych trafi na miejsce. I coś mi już świta, bo wydaje mi się, że... Gdzie to jest? Gdzie to jest? Schowek Strieloka. Nie, nie. Tak, to chyba tak. To chyba grupa, schowek. Boże, dlaczego ja się nie mogę wysłowić? Gdzie to jest? To powinno gdzieś być, jeżeli dobrze pamiętam. Kryjówka Strieloka jest właśnie w Agropromie. Tam, gdzie spotkaliśmy Kreta. Dobra. Tam się udamy w takim razie. Znowu czeka nas trochę latania. Widzę, że musimy przejść przez wysypisko i potem na zachód. Także... Ale skoro już tu jesteśmy, to tak sobie myślę, żeby może jeszcze zajść
Чего заскучали, мужики?
do Sidorowicza. Teraz tak patrzę, co my tutaj mamy? Tu jest... Chociaż wiecie co? Dużo jest tutaj tych skrytek.
Bardzo chciałbym sprawdzić, co się w nich kryje. Może faktycznie należałoby by je zbadać. No dobra, skoro już tu jesteśmy, to niech tak... O, koledzy jacyś doszli. Dobrze, że nie wrogowie, bo byśmy skończyli z kulką. Nawet bym tego nie zauważył. Zjedzmy coś, bo już się zrobiliśmy głodni. Dobra, masz już towarzystwo. To ja cię zostawiam. Chociaż nie, czekajcie. Zdaje się, że gdzie to jest? W tej skrytce już chyba byliśmy. Ale w sumie nie zaszkodzi sprawdzić, no, póki tu jesteśmy. Więc wygląda na to, że w najbliższym czasie raczej nie ruszymy z fabułą jakoś do przodu. Chyba że wybierzemy się od razu do Agropromu, znaleźć doktora. Aczkolwiek właśnie te kryjówki są bardzo kuszące. Zaraz mi coś połknie. Okej, to jest ta anomalia, więc nie ma się co przejmować. Dobrze, tutaj. Nie, chyba tu nie byliśmy. Zaraz zresztą zobaczymy. Kropelki. Dobra, weźmiemy. Chyba faktycznie odwiedzimy Sidorowicza. Co prawda on nie daje wysokich cen za artefakty. I skubaniec zdarłby z nas ostatnią skórę za inne przedmioty. Ale nie mam ochoty znowu magazynować przedmiotów, także możemy zajść do niego. Trzeba się będzie przeprawić albo przez wojskowych, albo wrócimy na drugą stronę tunelem. Z wojskowymi i tak mamy na pieńku, także... Nie, szkoda mi mojego kombinezonu, szkoda zdrowia. Postaram się obejść ich dookoła. Widzę, że tutaj też zadomowili się stalkerzy. Bardzo dobrze, bardzo fajnie. O, sorry. Nie ma tyle wojska, jak się obawiałem, że będzie. Coś się stało. Dobra, Vipera nie chcę. Co się tu dzieje? Dobra, ja nie wnikam w wasze sprawy teraz. Mam własne na głowie.
No, przynajmniej tutaj pogoda się poprawiła. I znów będzie przeprawa przez tunel. A w tą stronę jak zwykle jest trudniej. Cześć, piesku. Świnko. Nie jesteś pieskiem. Ojej, ojej. Miałem nadzieję, że nie będę musiał tego robić. I na co ci to było, prosiaczku? Dobra, zapiszę grę w razie czego, jakbyśmy mieli tutaj zginąć. Okej, gdzie jest anomalia? Tam idzie. Śrubka na moment ją rozładowuje, ale to i tak jest dosyć krótki czas. Nie wiem, jak ja przez to przejdę. No chyba tak. Aj, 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 aj. Odejdź, odejdź. O, nie, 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 nie. Dobra, to mi zdecydowanie nie wyszło. Aczkolwiek efekt jakiś został osiągnięty. Apteczki mamy, także zdrowiem naszym się nie martwię. Martwi mnie tylko stan kombinezonu. Póki co jeszcze jest nie najgorzej. Także nie mamy czym się martwić specjalnie. Ale wolałbym jednak unikać takich wydarzeń. No ale dobra, sam się tu pchałem, tak wiem. W tamtą stronę jeszcze jest jedna skrytka, którą moglibyśmy zbadać, aczkolwiek przy niej jest anomalia. I to dosyć nieprzyjemna. Ale jak już tu jesteśmy, to zobaczymy. Być może uda się rozwiązać, wymyślić jakiś sposób przejścia, dostania się do niej. Oj, piesy, piesy. Czy naprawdę muszę na was marnować amunicję? Dobra, odpuściły sobie. Tak, to jest właśnie tutaj. Też na ułamek sekundy zdaje się, że ta anomalia się rozładowuje dzięki śrubce.
Co tu jest? To myślę, że nic wartego. Nic wartego zebrania, ale może ta skrytka jest gdzieś tam. Dobra, zobaczymy. Może warto będzie rozgryźć to. Może gdzieś na górze? No, chyba żołnierze mnie wykryli. Jakoś nie bardzo widzę... Nie bardzo w ogóle widzę. Gdzieś tam. To chyba jest gdzieś tam. Tylko jak się tam dostać? Na sam dach. <laughs> O cholera. Dobra. To nie było zamierzone. Ale chyba nie mam innego wyjścia, jak zejść. A no proszę, tutaj można się dostać do tej części budynku. Ale czy można jakoś wyjść normalnie? Nie. No dobra, szykujcie się na moją śmierć. Czekajcie, gdzie to jest? Tu. Nie, wyszedłem, dobra. Super. Minus jest taki, że gdzieś tutaj są żołnierze i prawdopodobnie, żeby mieć spokój, będę musiał ich... Cholera! Okej, uciekamy na górę. <clears throat> Albo w ogóle stąd ucieknijmy. To chyba będzie najlepszy pomysł. Chociaż nie, bo wyjdę na tchórza jeszcze. W sumie nie ma już chyba sensu gasić latarki, bo i tak wiedzą, gdzie jesteśmy. Ta, wychodzi po dobroci, jasne. A, nie jest źle. Nie jest źle, dajemy jakoś radę, żeby jeszcze tylko tam się wychylił. Pięknie. Cudownie.
Jeszcze ktoś jest. Nie chciałem tego robić tak naprawdę, ale... Dobra, to już wszyscy. Nie chciałem tego robić. O, no proszę, jak ładnie. I gdzieś tu jeszcze chowa się jakiś łobuz. Dobra, tędy? Nie, chyba musimy przeskoczyć na dach. Ale czy to się uda? Niekoniecznie. Grunt, że już wiemy, jak się gdzieś tutaj dostać. Może trzeba się rozbiec? Też nie. A być może... Ale tutaj nic nie ma. Wiecie co? Ja tu nic nie widzę. Albo coś robię źle. Żeby nie spadł. Nie, nie spadnę. Albo coś robię źle, albo faktycznie... Dobra, ktoś wchodzi do budynku. Bandyta. Gdzie on jest? O! Tutaj jestem. <laughs> Oj. Tutaj sztuczna inteligencja się nie popisała. Tak jak ja teraz. Dobra, wiecie co? Daruję sobie. Nie mam pojęcia, jak tam się dostać. Tam widzę, jest jakaś półka, jakiś występ, <clears throat> ale nie mam pojęcia, jak się dostać na tą część budynku, na ten dach. Spróbujemy to wykombinować. Tutaj mamy deskę, ale to też nam nic w niczym nie pomoże. Może od wewnątrz będzie coś widać. Dobra, gdzieś tam. Właśnie to jest ten dach, na który nie mogliśmy się dostać. Być może trzeba skorzystać z tych metalowych belek. Albo i nie. Mój poziom logicznego rozumowania jest teraz bardzo, bardzo niski.
O. Ale za to gra zaczęła jakoś płynnie chodzić, co mnie bardzo cieszy. Chociaż pewnie wy i tak nie widzicie różnicy, bo prędkość i tak jest stała na YouTubie. Ojej. No i co ja mam teraz biedny zrobić? Tak bardzo chcę się dostać do tej skrytki. Chyba że ona faktycznie jest gdzieś na dole, a ja tutaj skaczę jak ten pajac. Nie no, nigdy do tej skrytki nie dotarłem i chyba sobie nie daruję. Ha, ha, ha. Jest. Nie no, proszę was. Nie mówcie, że ja tylko po to tyle skakałem. Pomarny kłolec. Dobra. Przynajmniej wiem, że można. Dobra, możemy już wracać, żebym teraz się jakoś nie... Dobra, tędy. Chyba nic nam się nie stanie. Nie. Gładko, miękko zlądowaliśmy. Pięknie. Pół odcinka o tym, jak skakałem. Cudownie. Z drugiej strony może to i lepiej, bo... Kto to jest? Bandyta. Może to i lepiej, bo kręcąc wszystkie filmy odczuwam jakąś taką dziwną presję, żeby cały czas akcję pchać do przodu. Ale może niepotrzebnie. To są w końcu moje doświadczenia z gry, które chcę wam pokazywać. I oczywiście, jeżeli coś ma się dziać, to oczywiście będzie się działo, no bo tego jednak wy... Oż ty dziadu. Bo też z taką myślą te filmy kręcę. Ale jednak czy to Fallout 3, czy Stalker są to jednak gry, które mają jakiś otwarty świat. No, w Stalker w pewnym sensie, taki powiedziałbym nawet, że półotwarty. Nie zaczepiaj, bo dostaniesz kulkę w łeb, gdziekolwiek jesteś. I jednak nie tylko akcja tutaj, znaczy inaczej, akcja nie polega tylko i wyłącznie na strzelaniu, ale też na eksplorowaniu, na doświadczaniu zony, która znów zaczęła skakać. Szkoda.
Także doświadczenia z tymi grami właśnie nie polegają tylko i wyłącznie na wymianie ognia. Właśnie o to chodzi, żeby próbować, żeby tak naprawdę, żeby smakować obszar tej gry. I myślę, że właśnie od czasu do czasu takie odcinki pozwalają na to, przynajmniej mi. No nie wiem jak wam. Wy macie ten luksus, że możecie sobie przewinąć pasek filmu do momentu, który chcecie. Ja natomiast przez to muszę przejść. Ewentualnie potem mogę wyciąć fragment, który mi się nie podoba. Dobra, jesteśmy w domu. No, chłopaki się trzymają. Wojskowi tutaj nie wpadli. Jest okej. Tu widzę też jakieś skrytki są. Okej, zobaczymy, czy to jest tu. No proszę. Jeszcze jakieś stare artefakty tutaj zalegają, których nie zebraliśmy. Zdaje się, że... Ale tutaj fajnie. Naprawdę przyjemnie. Powiedziałbym, że czuję się jak w domu, ale nie. Mój prawdziwy dom jest jednak ładniejszy. Tak, gdzieś chyba na dachu jest ta skrytka. Tak, faktycznie, na strychu. Że też zapomniałem.
Оружие убрал.
Już spoko, spoko. Ach, no tak, to jest ta skrytka, która właściwie nic ciekawego nie posiada w sobie. Dobra, dojdziemy do handlarza i myślę, że na tym koniec. Albo jeszcze inaczej, dla klimatu zatrzymamy się przy tym ognisku. Szkoda, że nikt tutaj nie gra na gitarze. Zawsze byłoby przyjemniej, no ale okej. Wróciliśmy do kordonu, porozmawiamy z Sidorowiczem, zobaczymy, co ma do zaoferowania. Uzupełnimy jakieś zapasy, zwłaszcza żywności, bo tej nie mamy. I ruszymy dalej. Ruszymy w poszukiwaniu doktora. Także ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.